Kochani, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale, a ze mną jest...
Siemaneczko, Leleczko, z tej strony Karoleku. I chcę wam powiedzieć pewną rzecz.
No.
Piszcie Antkowi w komentarzach #Karoleku i piszcie, jaką grę mam nagrać na swoim kanale.
No, a dzisiaj sobie pogadamy o moim konkursie. Tak, pierwszy konkurs już na 22 subskrypcje, wiem. Konkursik, żeby ze mną pogadać.
Subujcie Antka, a nie mnie!
Wiedziałam, że to powiesz.
Bo ja nie jestem sławny, Antek ma być sławny, bo ma mnie nominować do Hot 16 Challenge. Wtedy macie subować mnie.
No, właśnie. Ten.
Teraz...
Mój konkurs polega na tym, że możecie ze mną pogadać. Po pierwsze, napiszcie super komentarz. Po drugie, jeśli polubię wasz super komentarz i pod tym super niby komentarzem przypnę serduszko, to znaczy, że wtedy...
Ale proszę, Antek, poproś chociaż ich o jedną rzecz. Wiem, że na to się nie zgodzisz, ale pod tym komentarzem chociaż oznaczcie mnie, #KarolekuB i wtedy to znaczy, że jeśli będzie dużo takich komentarzy fajnych i z Karoleku B, to znaczy, że mnie lubicie.
No ale dobra. Musicie tak, no, napisać super komentarz, jakiś miły, fajny, nie wiem, o... No, musicie coś wymyślić. Jeśli wam przypnę serduszko, to wtedy temi, które mi przypnie serduszko, mają napisać swoją nazwę na Microsoft Teams. Ten.
Jeśli oczywiście taką macie, jeśli nie jesteście jakimś przedszkolakiem, który jeszcze nie ma lekcji online.
No, dobra. I ten. No i wtedy macie całe 2 tygodnie, mam nadzieję, że wam to starczy. Za 2 tygodnie nagrywam film o tym, jak sprawdzam te komentarze. Nie będę na razie na nie patrzył. Nie będę jakby... No dobra, będę patrzył na komentarze.
Nie patrzył i będę Antkowi mówił, że jeśli ktoś jest fajny, to mu powiem, że jest fajny, ale nie powiem mu, jak się ta osoba nazywa i ogólnie.
Ogólnie, no tak, powiem jedno. Macie całe 2 tygodnie.
Na podjęcie tej trudnej decyzji.
Ogólnie zadzwoni, wtedy będziecie wiedzieć, jak mam na nazwisko.
I moje też, bo ja też się pojawię oczywiście, jak będziecie rozmawiać z Antkiem.
No.
Ej, nie, to by było złe, że zobacz. Takie, ten ktoś pyta, kto z tobą rozmawia, jak ja dołączam. Ale co ten Karol tu robi? Niech on spada. To wtedy, jeśli ktoś by tak powiedział, to wtedy wiecie, co robię.
Ogólnie ten. Powiem wam jedną bardzo ważną rzecz.
Mam bardzo dużo stan teraz depresyjny.
Nie o to chodziło oczywiście. Chodziło o to, że jeśli chcecie, to po pierwsze musicie, wiem, że pewnie się boicie, bo musicie podać ogólnie swoje nazwisko. A więc
Lub jeśli ktoś ma, rozumiecie, na swoim takim komentarzu ma swoje pełne imię i rozumiecie, i swoje nazwisko, takie pełne, nie w skrócie, to wtedy od razu je weźmiemy.
no ogólnie ten. Wezmę no najlepsze. I ile komentarzy? Komentarzy będzie 15. 15 osób będzie mogło z nami pogadać. Dlaczego akurat 15? Bo mam akurat no, mało rozwojowy kanał, mam mało widzów. No i ten. No i nie mam za dużo widzów, co nie? Dopiero co dwa dni temu zacząłem kanał. A więc no. Napiszcie jakieś fajne komentarze, jeśli chcecie ze mną pogadać. Wiem, że pewnie się boicie, pewnie każdy by chciał ze mną pogadać. Ale wiem, że się boicie, bo no przecież...
Przyniosę ci picie.
Tak. No przecież musicie zapisać swoje nazwisko. Ja też się dość boję, bo wiecie, bo ja też muszę swoje podać, bo będziecie znać moje nazwisko, a więc no. No, a więc wiem, że się boicie.
To było.
No ale jak chcecie, jak wasza mama, tata, starszy brat wam pozwoli. No nie wiem, kto się wami opiekuje, babcia, dziadek, wujek, nie wiem. Ja tam nie wiem. Wam pozwoli.
Lub jeśli się opiekujecie, jesteście sami w domu i wszyscy z waszej rodziny pojechali na wakacje na Dubaje, to wtedy wy się opiekujecie sobą. To możecie.
Dobra, leżą.
Ale to pewnie tylko taki przypadek.
No, no. Ale no, 2 tygodnie na te komentarze.
A jeśli tak nie będzie, to chuj.
Wiem, że pewnie będzie mało tych komentarzy i pewnie nikt nie będzie chciał.
Jak to nikt?
Nie, no bo wiesz, że mam mało ogólnie. Wow.
Jak to ty masz mało subskrypcji? Jak to ty masz mało? Ty masz więcej ode mnie.
<laughs> Wiesz, co mi się zlagowało?
Co?
3 razy miałem zadanie wygraj 6 razy Shelly.
Naprawdę?
Tak, what?
A i napiszcie, co też u Antka w komentarzach, co najbardziej podoba się wam na moim kanale. I jaką chcecie nową grę na moim kanale.
Niech to piszą na twoim kanale, a nie na moim.
A nie, niech, bo u mnie ogólnie nikt mnie nie ogląda.
No to niech wbijają na twój kanał i piszą.
Dlatego, ale i tak nawet jak im to powiesz, to nikt mnie nie ogląda. A więc jeśli zostawcie tutaj chociaż hashtag Karolek B jakąś grę.
No, jeśli napiszecie hashtag KarolEQB, to znaczy, że chcecie, dalej, żebym nagrywał z KarolEQB. Lub żeby w ogóle Karol nagrywał. Jeśli nie znacie jego kanału, to wpadajcie, nie wiem, obejrzcie 3-4 odcinki.
Dokładnie. Jeśli oczywiście nikt nie napisze hashtagu KarolEQB, to nie usuwam oczywiście kanału, ale wiecie, ale
Aha, dobra, zabiłem.
jest. Null!
Zabiłem 3 osoby jednym ultem, wow.
Null!
Dobra, mam nadzieję, że zrozumieliście. Say what? Dobra, mam nadzieję, że zrozumieliście. O kurde, ile zadań.
Null! Ej, boxy się tak nie przyjęły!
O, to fajnie. Mam nadzieję, że zrozumieliście przekaz o tym konkursie. Pamiętajcie o subskrybowaniu, łapkowaniu w górę. U mnie i na kanału Karola. Nara.
A